Cześć moi drodzy, witam was serdecznie w kolejnym odcinku w grze Ranch Simulator. I dzisiaj trochę nietypowo, ponieważ przejdziemy się po grze. Tak, opowiemy trochę o zmianach, aktualizacjach, jakie wystąpiły. Pokażę wam, jaki progres udało się zrobić w naszym zapisie, który trwa dokładnie 33 dni, no więc można powiedzieć taki jeden miesiąc z haczkiem, tak. Na początku nie wiedzieliśmy, jak grać, więc można nam wybaczyć, powiedzmy pierwszy dzień, dwa. No ale dobrze. Po kolei. Chciałem zacząć nagrywać, okazało się, że jest aktualizacja. Wypuścili nową wersję gry. Bardzo fajnie tutaj widać. Zmieniło się. Co ono oznacza? Zmienia ta aktualizacja tyle, że mamy w grze dodane nowe zwierzęta, jakimi są owce. Bardzo fajna sprawa, zgodnie z ich roadmapą i planami na najbliższy okres. No miało się to wydarzyć, ale nie zmienia to faktu, że no jest to miła zmiana, pokazuje, że gra się rozwija i pokazuje, że przede wszystkim twórcy wywiązują się z tego, co mówili. Tak, co robią nasze owce? Owce oczywiście będzie można golić, owce będzie można dodatkowo normalnie hodować, tak jak inne zwierzęta, na przetwór mięsny. Więc bardzo fajne możliwości, oczywiście też mleko owcze. No dobrze, to tyle jeśli chodzi o ostatnią aktualizację. Mogę też wspomnieć, myślę, że warto o tym powiedzieć, graliśmy w grę na okresie kilku miesięcy, przełom roku. W międzyczasie, jak dołączyliśmy, było świeże po aktualizacji, dali możliwość hodowania z drzew, bardziej plantacji. Proszę bardzo, tutaj widać, takie drzewa możemy sadzić. Bardzo fajna opcja, ponieważ no, <laughs> jak wiemy, wycinka drzew naturalnych, takich większych, kończyła się tym, że po prostu było bardzo pusto, tak, teren był wylesiony, a dzięki takiej prostej mechanice możemy dbać o to, aby nasze tutaj drzewa rosły. Dodatkowo, no może powiedzmy wizualnie się to komuś nie podobać, no wiadomo, tamte drzewa trochę lepiej, albo inaczej, bardziej powiedzmy naturalnie wyglądają niż te. Ale dzięki tym drzewom uzyskujemy więcej drewna niż z takich. No dobrze, więc to było jak dołączyliśmy. Oczywiście też pojawiły się konie i możliwość ich hodowania, rozmnażania. I tak graliśmy i zbudowaliśmy kilka rzeczy. Jak tutaj widzicie, mamy szklarnię, trochę owoców, winogrona, pszczoły tutaj są zebrane przez nas. To była jedna z pierwszych rzeczy, jaką zrobiliśmy.
I myślę, że to był dobry krok. Przy okazji tutaj na pokrycie możecie zobaczyć sobie saldo gospodarstwa. Jest ono dosyć wysokie. No i szczególnie można powiedzieć, że tak, jakby się zbierało, to nie jest jakoś dużo, ale doszliśmy do takiego momentu, że jak widać mamy ciężarówkę, mamy tyle świń i tutaj mamy miejsce do obrabiania, nie dokończona budowa, ale do obrabiania mięsa, że naprawdę zarobki są duże. Ostatnio było 10 tysięcy z jednego transportu. I to nie był nawet pełny transport, jaki moglibyśmy zrobić na pick-upie, a nie na ciężarówce. Czyli też ciężarówka ma dużo większe możliwości. Więc można powiedzieć, że nieźle rozwinęliśmy nasze zasięgi. Mamy tutaj wiatrak, mamy też silos z jedzeniem. Dzięki temu mamy automatyczne uzupełnianie jedzenia u zwierząt i mamy automatyczne nawadnianie chociażby takich rzeczy jak tutaj naszą szklarnię, tak, co mamy w środku. Więc tak pokrótko chciałem tutaj właśnie powiedzieć, co się zmieniło na przestrzeni czasu, jaki spędziliśmy w grze. To, co my zrobiliśmy, no to przede wszystkim była budowa tartaku. Deski schodzą bardzo szybko, jak się chce budować samemu. Oczywiście można je kupować. My wybraliśmy, może można powiedzieć, trochę cięższą drogę. Więc zbudowaliśmy tartak, zbudowaliśmy szklarnię. W międzyczasie tam były zmiany z kurami, mamy hodowlę kur, tutaj powiedzmy na wzrost i ubój. Jak też fajnie widać, zmieniło się, że mamy rosnące kurczaki, nie tylko jedna tekstura, czy tam model bardziej. No i nasze kurki. Oprócz tego zainwestowaliśmy w świnie, które strasznie szybko się rozmnażają i naprawdę strasznie szybko. No, czytałem na wiki, mówiłem to też w odcinku, że trzeba uważać, ale naprawdę trzeba uważać. My za dużo im sobie pozwoliliśmy, żeby się rozmnożyły. Mamy krowy mleczne. Ostatnio pojawiły się u nas na Ranchu i zbudowaliśmy dla nich taką przestrzeń, więc przede wszystkim mleko mamy dzięki temu i krowy mięsne. I tutaj widać, że jest gotowa. Jeszcze nie przerabialiśmy wołowiny na żadnym filmie. Jak też zauważyliście, jestem dzisiaj sam, ponieważ mówię, chciałem wam opowiedzieć, co się dzieje, co tutaj słychać w grze, no i u nas. Więc jeśli chodzi o naszą farmę, to tak to się prezentuje. Jest jeszcze wiele przestrzeni, których nie dotknęliśmy i tutaj nie mówię o każdym rodzaju zwierząt, które moglibyśmy zacząć hodować i wykorzystywać, chociażby jak konie czy owce. Tak, to jest, myślę, fajna rzecz, którą można by spróbować.
Ale mam na myśli jeszcze pola, które znajdują się przed naszym ranchem. Tak akurat myślę, że warto podjechać, pokazać, ponieważ jeżeli wrócimy, a myślę, że wrócimy prędzej czy później jeszcze do naszego rancha, no to będzie na pewno coś, co będziemy chcieli spróbować i pokazać, opowiedzieć. Tak tutaj ładnie, pięknie stoi sobie jeleń. Są pola uprawne, które można wykorzystywać jak najbardziej. No i dobrze, moi drodzy, jeżeli chodzi o to, co się będzie teraz działo w najbliższym czasie, jeśli chodzi o grę, no to są jeszcze planowane aktualizacje na powiedzmy jesień i zimę. Aktualizacja na jesień to będzie udoskonalenie feelingu w grze, jeśli chodzi o dekorację i budowę. Dzięki temu będziemy mogli budować sobie bardziej dekoratywne rzeczy. Tak. Będzie to bardziej żyło dla nas. Właśnie, możemy tam podjechać. Jeszcze chciałem pokazać, co zrobiliśmy. Więc to jest, jeśli chodzi o aktualizację na jesień, a jeżeli chodzi o aktualizację na zimę, to twórcy mówią, że to będzie łowienie ryb, fishing. Czy to będzie coś z... Czy to będzie oznaczało, że się pojawią jakieś, nie wiem, stawy wodne? Czy będziemy tutaj musieli jeździć, czy można będzie robić hodowlę? Zobaczymy, ale ma się pojawić po prostu takie coś jak fishing. No i to jest w ogóle tutaj bardzo ładnie się pojawiło nam dużo ropy. Tak, zbudowaliśmy też rafinerię i to raz na jakiś czas można sobie zebrać tą ropę. Jest to też pasywny zarobek, bardzo przyjemny. No i dobrze, jeżeli chodzi o serię Ranch Simulator, ostatnio wkręciliśmy się w nową grę. Nie będę tutaj o tym mówił, ale pojawi się ona na kanale już niedługo. Maszynka do strzyżenia, nowy item, który się pojawił. Jeszcze szukam, żeby wam pokazać. Ale tak, to wszystko z nowości. Więc tak, będzie można strzyc. I też niedługo zmieni się mechanika kotów. Jako taka ciekawostka, ponieważ na razie nie mają one większych zastosowań, a twórcy chcą zrobić, żeby miały nie tylko estetyczne. No ale dobrze, wracając do tematu. Czasu jest niedużo na nagrywanie, jesteśmy ludźmi pracującymi, uczącymi się, więc jeżeli mamy czas, to chcemy po prostu nagrywać i grać w grę, która nas najbardziej cieszy. Ranch był fajną odskocznią, przyjemną, ale teraz mówię, wciągnęliśmy się w coś innego i już niedługo się to pojawi na kanale. W najbliższym tygodniu będzie jakaś zapowiedź. Tak czy inaczej, czy do Rancha wrócę? Myślę, że jak najbardziej tak. Jeśli nie sam, prawdopodobnie właśnie z znajomymi, to jeszcze jest opcja, że być może nawet kiedyś z dziećmi. Gra jest bardzo przyjemna, wybaczająca wiele rzeczy.
W odczuciu, no nie ma tutaj stresu, tak? Najbardziej stresujące, co chyba może być, to próba polowania na niedźwiedzia i nieumiejętne zapolowanie na niego, tak? No gra naprawdę bardzo przyjemna. Nie ma co się przejmować. Myślę, że każdy może zacząć w nią grać bez większego tutaj przygotowania i po prostu odkrywać ją powolutku. Oczywiście polecam stronę wiki, różne tutoriale, które tłumaczą wszystko, co robić, jak robić. No a poza tym, tak jak mówię, gra sama w sobie jest na tyle przystępna, że polecam ją. Polecam i nie zdziwiłbym się, jeśli kiedyś jeszcze wrócimy do niej. Może nie na tym zapisie, żeby było też ciekawiej. Zaczniemy od nowej mapy właśnie, bo też jest DLC, która dodaje mapę bardziej pustynną, takie rancho rancho, powiedzmy. Więc to może będzie to. Tam jest też w ogóle trochę kilka innych mechanik, inne pojazdy, więc ciekawie to wygląda. Tak czy inaczej, moi drodzy, to tyle w tym odcinku. Tak chciałem wam opowiedzieć trochę, jak tutaj się ugospodarowaliśmy w pierwszy miesiąc gry, jak wygląda to z aktualizacjami. Gra jest aktywnie rozwijana, wspierana, były różne oczywiście bugfixy, patche do gry. No a w międzyczasie pojawiły się nowe rzeczy i twórcy też mówią, co mniej więcej kiedy się pojawi, więc naprawdę przyjemnie widzieć, że gra się rozwija. Mówię, jest to taki bardzo fajny symulator, jeśli chodzi o odstresowanie się, pościnanie drewna, pobudowanie, który ładnie wygląda estetycznie, przynajmniej moim zdaniem. No i cóż, to tyle. Dzięki za to, że byliście, za to, że oglądaliście. Mam nadzieję, że się odcinek podobał. No i co? Do zobaczenia już niedługo w kolejnym filmie. Cześć!